W dzisiejszym programie poznasz model feedbacku, dowiesz się, czy można dawać feedback publicznie, dowiesz się, jakie błędy możesz popełnić.
Adam Szaran.
Katarzyna Szaran.
W tym programie rozmawiamy o rozwoju osobistym, motywacji i o sprzedaży. Temat dzisiejszego odcinka nieodzownie kojarzy mi się z moją podróżą do Niemiec. Zostałem wysłany, około pięciu lat temu zostałem wysłany do Niemiec, do centrali jednej z firm i zamysł projektu był taki, że trenerzy z różnych krajów zjeżdżają się do centrali. Tam niemieccy trenerzy w centrali uczą nas jakiegoś treningu, który w tej samej strukturze miał być przekazywany później no, w tych krajach rodzimych dla trenerów. Pojechaliśmy tam na trening trzydniowy i po pierwszym dniu zrozumiałem, że ten trening, no delikatnie mówiąc, niewiele mi da. Znaczy on nie był, nie dostarczał tej wiedzy czy umiejętności, które, do których był zaplanowany. Wymieniłem się przy kolacji z paroma trenerami zdaniem na temat tego treningu, a najbardziej skolegowałem się, zakolegowałem się z Austriakiem, który powiedział, że ten trening był fatalny, że on nic nie wniósł, że to jest strata czasu, że on jest bardzo zły. No i tak się trochę nakręcaliśmy. Na drugi dzień e, trenerzy zapytali nas e, o feedback, o feedback do tego treningu, który zrobili wczoraj. No to jak, jak doszło do, doszła kolej na mnie, no to ja im dałem feedback i powiedziałem, co o tym myślę. Oczywiście oparłem się o fakty, no i, i dałem im informację zwrotną. Jak oni mnie wtedy zbesztali, jak oni mnie zmieszali z błotem. Yy, zrobiło mi się tak źle, że zrozumiałem, że chyba nie chodziło o taki feedback, żeby mówić do końca wszystko, co tam się wydarzyło. No ale sobie myślę, Austriak za chwilę będzie mówił, to on mnie wesprze. I doszło do Austriaka, a on mówi, jaki on to jest zadowolony z tego treningu, jaki to jest najlepszy trening, na jakim on był w życiu, jak o ich bin zufrieden mówi, nie, to sobie nawet zapamiętałem, później sprawdziłem, że jest zadowolony. No ja nie wiedziałem, co się dzieje. No i później po treningu dopadłem go i mówię, ty, Austriak, dlaczego ty tak powiedziałeś? Przecież rozmawialiśmy wczoraj, że ten trening jest fatalny, że on nic nie wnosi, że, że to jest strata czasu, a ty mówisz, że to jest taki wspaniały trening. A on mówi, Adam, to be honest, I need the money. <laughs> Czyli chciał być ze mną szczery i powiedział, że zrobił to dla pieniędzy. Ja wtedy zrozumiałem, że feedback bardzo często jest procedurą, która straciła swój sens. Że on ma duży sens, natomiast w niektórych organizacjach feedback jest dla samego feedbacku i nie chodzi o to, żeby być, mówić do końca prawdę, co ja się nauczyłem bardzo szybko, że trzeba mówić ich bin zufrieden i to jest najlepszy feedback, jaki mogę dać.
No ale tak nie powinno być, prawda? Bo feedback z samego założenia jest narzędziem rozwojowym dla firm i naprawdę może być świetnym narzędziem, żeby rzeczywiście powodować zmiany, czy w pracy, czy w człowieku, bo są ludzie, którzy trzydzieści lat prowadzą firmę, trzydzieści lat popełniają te same błędy, a okazałoby się, że gdyby ktoś z zewnątrz powiedział im, co robią źle, co mogliby poprawić, zmienić, to naprawdę osiągnęliby większe sukcesy.
Mhm. Tak, ja nawet sobie myślę, jak prowadzą przez trzydzieści lat firmę i ona nie upadła, to jeszcze nie wnoszą aż tak, te ich błędy nie są aż takie duże, ale bardzo często zajmują jakieś stanowisko w instytucjach jakichś, tak to nazwijmy, przez trzydzieści lat i rzeczywiście tam jest miejsce do tego, że jak ktoś im nie powie, to oni dalej się nie rozwijają, więc feedback z samego założenia on jest dobry.
Też racja. Mhm. Mhm.
On sprawia, że człowiek ma możliwość wprowadzenia korekty i osiągania większych celów, więc z gruntu, z gruntu samego pomysłu feedbacku, no to to jest coś, co rozwija nas, co sprawia, że my mamy możliwość w ogóle wprowadzenia korekty, no co posunie organizację do przodu, na czym my powinniśmy korzystać, więc on jest dobry i, i dlatego,
Mhm. I z założenia powinien być pozytywnym, pchającym właśnie nas do przodu.
no i, i pewnie skoro się rozwijamy, to z programu motywacji wiemy, że też nas powinien motywować feedback, więc trzeba wrócić do korzeni i powiedzieć, jak feedback czy, powinniśmy robić i tym się teraz zajmijmy.
No dokładnie.
Na start chciałbym tak rozważyć, czy feedback powinniśmy za, zapowiadać. Jak ty do tego podchodzisz?
No wszystko zależy. Myślę, że przede wszystkim jeżeli ktoś wchodzi do organizacji i jeżeli ta organizacja ma właśnie taką kulturę feedbacku, wchodzi to mi, chodzi o taką sytuację, kiedy na przykład zaczynamy pracę, jesteśmy poinformowani, słuchaj, w naszej firmie właśnie jest kultura feedbacku, dajemy sobie feedback, ponieważ, czyli informację zwrotną, ponieważ ma on służyć rozwojowi, ma służyć wyłapywaniu błędów, lepszej właśnie uzyskiwania lepszych efektów w pracy i to jest okej, więc jakby zapowiedziany jest z góry i później za każdym razem nie trzeba mówić, słuchaj, bo ja ci teraz dam feedback i ktoś się stresuje, tylko wiemy, że ma to służyć właśnie rozwojowi firmy.
Tak, no bo skoro feedback służy rozwojowi, więc to firma może sobie wprowadzić jako, no tak jak Kasia powiedziała, taką kulturę organizacyjną, to, że my siebie nawzajem rozwijamy, więc dajemy sobie te informacje zwrotne i że one nie są oceną, tylko one tak naprawdę mają cię właśnie, tak jak sama nazwa mówić, feed, e, karmić cię mają, czyli służyć do twojego wzrostu, dawać ci coś korzystnego. Jeżeli dobrze to zrobimy i zaraz się nad tym zastanowimy, jak to dobrze zrobić, to rzeczywiście ma to sens. I takie organizacje spotykam, że mają wprowadzoną właśnie tą kulturę, a jeżeli nawet jej nie ma, bo takie też przecież są, no to feedback zapowiada się oddzielnie, na przykład przy pracy rozwojowej. Jak wsiadam z handlowcem i jadę gdzieś tam w teren i robię z nim coachingi, no to za każdym razem mu mówię z rana, jak się z nim gdzieś spotykam, że tutaj będziesz otrzymywał ode mnie feedback, czyli gdzieś musi być zapowiedź tego feedbacku, przy czym ona może być ogólna na start, ale może być też później. No i teraz pytanie, jak ją dobrze zapowiedzieć?
No myślę sobie tak, że na pewno nie możemy urazić osoby, której chcemy dać feedback. To znaczy, bo czasem ludzie jak słyszą słowo feedback, To mogą takie rodzić się trochę negatywne uczucia, może czuć się atakowana, zaraz usłyszę jakieś złe rzeczy tylko, a można to zapowiedzieć bardzo fajnie. No, na przykład mam kilka obserwacji, chciałbym się z nimi z tobą podzielić, bo wydaje mi się, że one mogą wpłynąć pozytywnie na dalsze efekty twojej pracy. Czyli takie tutaj jest zwrócenie uwagi na korzyść, jaka wypłynie z tego, że ja dam komuś informację zwrotną.
Dokładnie tak, czyli my cały czas zwracamy uwagę w tych zapowiedziach, w tych wstępach na to, że to jest coś dla ciebie, że to jest korzystne dla ciebie. W ogóle feedback ma pozytywny wymiar, on posłuży do, do naszego rozwoju, będziesz miał łatwość w osiąganiu swoich celów. No to generalnie rzeczywiście warto by było zrobić to w taki sposób, by z, no błędem by było powiedzieć, chodź muszę z tobą, chodź tu na chwilę, muszę z tobą porozmawiać, nie? I jak przełożony tak powie do pracownika, no to nie jest dobrze, to, to pracownik zaczyna się stresować. Więc mamy zapowiedź, mamy też powiedziane, że to jest coś dobrego i, i kiedy to, to robić. To może sobie powiedzmy, jak to robić, czyli wprowadźmy jakiś model feedbacku, który będzie no, dobrze skonstruowany. I do tego właśnie przygotowaliśmy dla Państwa model, akronim F I B, żeby nie mylić z takim narzędziem F B I, to ten akronim trochę jest przestawione, są słowa. Natomiast chodzi o to, żeby zacząć zawsze od faktu, przejść do zachowania, czyli behavior, i zrobić impact, czyli jaki to może mieć wpływ. Czyli budujemy, musimy na start zauważyć fakty. Fakty to jest coś bardzo twardego, czyli to jest konkretne no, zdarzenie, tak, sytuacja, konkretne zdarzenie.
Sytuacja, konkretne zdarzenie, tak.
I teraz tam, gdzie jest behavior, tam, gdzie jest zachowanie, no to chodzi o to, żeby zwrócić uwagę wtedy na człowieka, który jest wykonawcą, czyli był jakiś fakt i on się jakoś zachował. I z tego zachowania będziemy wyciągali pewnego rodzaju wnioski na przyszłość. Dlaczego to mogłoby być szkodliwe, bądź mogłoby być pomocne, no bo przecież możemy zauważyć te dobre rzeczy i te rzeczy, które są szkodliwe. No i to jest tak dosyć czysto zbudowany feedback.
To może posłużmy się jakimś przykładem jeszcze, żeby jakoś tak łatwiej można było to zrozumieć.
No.
Przykładowo, jest pracownik, który spóźnia się notorycznie na spotkania zespołowe. No i szef no, wzywa go, mówi, musimy, muszę dać ci tutaj parę obserwacji. Otóż od trzech tygodni spóźniasz się około piętnastu minut na nasze spotkania zespołowe. No niestety nie informujesz nas o tym wcześniej. Cały zespół czeka na ciebie. Niejednokrotnie, jak już przyjdziesz, to musimy jeszcze aktualizować informacje, które już zostały ustalone po to, żebyś wiedział, o czym rozmawialiśmy. No, ale to wszystko powoduje, że jesteśmy dłużej na tym spotkaniu, że ono jest rozbijane przez to twoje spóźnienie. No i jest to nie w porządku wobec innych pracowników, którzy są punktualni.
E, no i tutaj
I tutaj najlepiej by było przejść do jakichś oczekiwań, czego ja oczekuję.
dokładnie.
Tutaj Kasia zrobiła fakt, czyli spóźniłeś się w środę, czwartek, piątek na przykład, albo tam w, w ostatnim tygodniu pięć razy. Tu były fakty. Dalej jest zachowanie. Tutaj zwróciła uwagę na to, na zachowanie akurat, co szef musiał robić, że musiał aktualizować, musiał przekazywać informacje. Można zwrócić też na zachowanie pracownika uwagę. Nie powiadamiałeś nas o tym, że będziesz się spóźniał, albo nie powiadomiłeś nas w ogóle o powodach, że w tym tygodniu będziesz miał jakieś powody do spóźnień. No i później jest wniosek, do czego to może prowadzić. No i później czego oczekuję, to już takie dołożone do nas poza, poza modelowe. No i to jest taki model, który nas zabezpiecza przed tym, żeby to nie było odbierane jako ocena, bo to byłby błąd, żeby nie było to odbierane jako atak, tylko po prostu taka szybka korekta, korekta zachowania. I teraz przy tym takim dosyć ostrym przykładzie wydaje mi się, że warto powiedzieć, kiedy jest publicznie, a kiedy jest prywatnie feedback.
No to w tej sytuacji na pewno fajnie by było jednak zrobić feedback w cztery oczy, bo w cztery oczy feedback jest wtedy, kiedy jednak chcemy powiedzieć coś, no, no nie chcę powiedzieć nie do końca miłego, no ale tak, zwrócić uwagę na coś, co pracownik powinien poprawić, bo robi to w nieodpowiedni sposób. Ale jeżeli mamy jakąś pochwałę, to jak najbardziej taki feedback może być publiczny.
Tak jest. I, i tak sobie myślę, że warto pamiętać o czymś, co bardzo często jest zgubione, że na feedback pracownik na koniec może odpowiedzieć. To znaczy my oddajemy ten głos. Nie oczekujemy od, te, od niego, żeby on się tam tłumaczył, że, ale czasami jest taka chęć w pracowniku, żeby no, ujawnić powody czegoś, co, co krył, nie wiedział, bił się z myślami, więc przekazujemy głos. Czy masz coś do powiedzenia w tej sprawie? Czy chcesz mi o czymś powiedzieć? No i czy mogę ja ci jakoś pomóc, żebyś ty zmienił to zachowanie? Przekazujemy ten głos i to już jest poprawnie wykonany feedback. No i to byłby błąd, gdybyśmy tego głosu nie przekazali. Więc z błędów no to mamy ocenianie, a nie budowanie na faktach. Mamy rzeczywiście to, że jeżeli nie oddamy głosu pracownikowi, feedback oceniający, krytyczny, ze złych intencji dawany, nie w celu karmienia i podniesienia wartości pracownika, tylko ze złych intencji, to, to wszystko byłyby błędy.
Tak, także przy feedbacku miejmy zawsze dobre intencje, a na pewno nam się to zwróci pozytywnie. My z kolei zapraszamy Państwa na Szaran Sales Camp już w czerwcu chyba, Adaś, tak? Planujemy. Zapraszamy, będzie szereg szkoleń, bardzo dobra inwestycja w rozwój pracowników. A za dzisiejszy program dziękujemy i zapraszamy do kolejnego.